Krzysztof Prawucki, Center Spa. Dziś gościmy w Tatrach, w miejscowości Droginia, w ośrodku Oberża Sąsiadów. Na zaproszenie gospodarzy montujemy basen CS-01 z wyspą, z hydromasażem. Uruchamiamy pierwszą pompę. Pompa podaje ciśnienie wody na dwa siedziska i jedną leżankę. Oczywiście mamy sterowanie, jak w innych basenach, gdzie możemy odciąć wodę z siedzisk tylko i wyłącznie na leżankę, zwiększając sobie napowietrzenie dysz lub zmniejszając. Jak widać, bardzo intensywny masaż na plecy. Przekierowanie z powrotem na siedziska. Włączamy pompę numer 2. W tej pompie mamy sterowanie kaskadami, które możemy wyłączyć oczywiście i skierować całą siłę masażu tylko na leżankę lub na siedziska. W tym przypadku jedno siedzisko, jedna leżanka i znowu zwiększamy jeszcze dodatkowo natężenie przez dodanie powietrza. Oczywiście możemy przekierować hydromasaż tylko na leżankę. Ostatnią funkcją w masażu jest kąpiel perełkowa, czyli kąpiel w bańkach powietrza. Wszystkie dysze dna i wyspa podają powietrze, przez co dotleniamy swój organizm. Polecam, bardzo ciekawy model, jeden z najbardziej popularnych modeli dla ośrodków wypoczynkowych. Do zobaczenia.